Hejka! A jakby ktoś nie wiedział, co ja dzisiaj robię, gdzie ja dzisiaj jestem, to ja jestem pośród kwiatów. Tak mi się zapragnęło. Miałam inne plany, miałam wyjść z domu, miałam się przemieścić do sklepu, kupić zakupy i położyć się do łóżeczka, bo mówię, od 3 dni jestem taka skapcaniała, ale zamiast tego ruszyłam przed siebie. Podeszłam do wniosku, nie wiem, czy zasnę, bo wczoraj się tak położyłam i nie zasnęłam, więc mówię, nie Bożena, jak nie zaśniesz, szkoda dnia. A już zmienia się pogoda, już nie ma 30 stopni, już tak się poczułam dzisiaj jak jesienią, więc kochani, mówię, szkoda życia, szkoda dnia. Więc przyjechałam sobie tu. Na poprzednim filmiku pokazałam Wam tamtą część, teraz Wam pokażę tą część. Tam jest taki zamek z tyłu, też odbywają się różne uroczystości. No a ja sobie spaceruję, kochani. Nie będę Wam nic takiego mówić, po prostu chciałam Wam tu pokazać troszeczkę pięknych rzeczy. A co do piękności, kochani, to jeżeli patrzymy na piękne rzeczy, to i my czujemy się piękni. Nasze wnętrze się jakoś tak rozjaśnia, nasze oczy się rozjaśniają i ludzie później mówią o takich osobach, że bije od nich blask. No właśnie, coś chyba w tym musi być. I nawet kiedy ty nic nie mówisz, wchodzisz do jakiegoś pomieszczenia, do jakiegoś grona ludzi, a oni czują od ciebie ten blask, bo ty emanujesz. I uwierz mi, to co niesiesz tam w środku, o czym myślisz, oni odbiorą jak falę, nawet jak ty nie będziesz się odzywać. No to uważaj na swoje myśli. I jak chodzisz gdzieś towarzysko, to raczej postaraj się o pozytywną energię, o coś superastego, o coś fantastycznego, że jak będziesz wchodzić, otwierać te drzwi, to żeby biło od ciebie to światło, żebyś była takim kwiatem, żebyś miała uśmiech na twarzy i błyszczące oczy. Zobaczysz, nawet nie musisz mieć ekstra bluzki czy sukienki. Możesz biec prosto po pracy, taka troszkę zmęczona, zdyszana, ale jak zasili się tą baterią, ja mówię, tej cudownej boskiej energii, to powalisz wszystkich na kolana i będziesz jak ten kwiat, najpiękniejsza pośród ludzi. A nie wierzysz, to sobie wytestuj.
Ja to już testuję. Nie raz, nie dwa. Można powiedzieć wciąż. A wczoraj posłuchałam taki fajny filmik jeszcze. Pan opowiadał, że jak można sobie wszystko kreować, jak to mówię, czarować, naprawiać swoje chore, <laughs> obolałe części ciała. Więc do dzieła można się bawić i bawić i bawić tak nieskończenie. Bez końca, jak ja to mówię. Ale zawsze pamiętaj, zasilaj się boską, dobrą energią miłości, bo to jest warunek. I jeżeli nie masz w sercu takiego wybaczenia do ludzi, do świata, do kogoś, do sytuacji, to nie ruszysz z miejsca, bo od tego trzeba zacząć. Od pozbycia się tych myśli, tych żalów, tych bólów. Jeżeli tego się pozbywasz, automatycznie ruszasz, wyskakujesz jak źródło, jak lawina z ziemi i już pędzisz jak ekspres do przodu, a obok ciebie mkną niesamowite rzeczy, niesamowite energie, niesamowite anioły, które cię chwytają i prowadzą, jak to się mówi, na skróty, abyś się nie męczył jakąś drogą zawiłą. One cię zaprowadzą zawsze do celu. No to buziaki, kocham was.